Siemaneczko wszystkim. E, dobra, dzisiaj pomysł na odcinek to będzie taki, że wykorzystam sobie bilety na walkę z robotami. Powiedzmy cztery, cztery myślę. Postawmy... Dobra, jedno postawmy pięć... Nie, dobra. Dyszka. Zobaczymy, jak pójdzie. A ogólnie nie pokazałem wam mapki, ale chyba zaraz zobaczycie. Jest obrona sejfu. Tak, zobaczymy, ile wytrzymam. Rekord chyba mam prawie sześć minut, ale też dokładnie nie pamiętam, muszę posprawdzać. Dobra, na razie spokojnie. Dobra. Trochę, że, trochę się z żetonów zbiera na skrzyneczki. Dobra, zaraz będzie minuta. Nie chcę pobijać, bo, znaczy jak, jak pobiję rekord, będzie fajnie, ale nie, nie skupiam się na tym. Po prostu chcę już od dłuższego momentu, znaczy od dłuższego czasu chciałem wykorzystać, e, wykorzystać, zagrać walkę z robotami właśnie. Ale wcześniej co było, jakoś nie miałem okazji. Musiałem czekać pa-, parę dni na kolejne. Czy tutaj... Powiem wam, że wziąłem Gina, ale on nie jest taki dobry tutaj. Tak mi się wydaje. No ale dobra, mam ośmiobitowca. Mogłem Colta wziąć. Dobra, na następną rundę wezmę Colta. Dobra, odciągnijmy go może. Nawet jak padnę, ale zawsze będzie odciągnięty. Dobra, ale na razie nie rusza safe, także jest fajnie. Może idzie już ten fioletowy. Dobra. Nie udało się wybuchnąć. Mamy dwie minuty. Myślę, że zagram, postawię ostatnie potem już na dwie, wszystkie żetony na dwie rundy jakoś podzielę. Bo nie wiem, czy jest sens. Może jest wszystkie postawić na jedną, ale chcę trzy rundy zagrać na odcinku. Dobra. Ale wezmę sobie Colta potem. Albo Rico. Na razie nie idzie źle, bo mamy jeszcze dziewięćdziesiąt sześć procent wytrzymałości czy życia, jak to woli, sejfu. Na razie idzie dobrze, dobra. Ale zaraz wiadomo, będzie co-, coraz ciężej.
Chodźmy, ja go przyciągnę sobie, żeby jest trochę... Dobra, o nie, idzie wielki. Nie! Gdzie moi koledzy? Bierzcie go. Dobra, trzy minuty. Dobra, jeszcze... Ojej, rakietnicami, dobra. Zostaw to, chodź tu. Safe jest nasz. Dobra, te cztery minuty na pewno będzie. Ale Gene nie jest tu dobry. Nie, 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 nie ma możliwości nawet takiej. sto procent. Dobra, cztery minuty nie wytrzymamy niestety. Ale dobra, trochę żetonów na pewno przybędzie. Mamy... Aha, dobra. No, dwieście dziesięć. Mamy trzy... Szkoda, że nie można czternaście. Dobra. Biorę od razu Colta. Czy ośmiobitowca. Od razu przepraszam, że tak nosem ciągnę, ale przeziębiłem się trochę. Ale odcinek muszę nagrać. Jak wiecie, codziennie wrzucam jakiś z jakiejś danej gry. I nie wiem, kogo wziąć, czy... Yy, wezmę ośmiobitowca. Dobra, postawmy... No szkoda, że piętnaście, no ani w to, ani we w to mi. Dobra, zagrajmy... Dobra, o dziesięć. Czy dwadzieścia? O dwadzieścia. Nie ma co. I potem o dyszkę zagram i. Dobra, mamy maksa. Na, nawet dobry skład jest. Mamy leczenie, upam. Teraz pójdzie lepiej na pewno. Dobra. Lajtowo na razie minutka.
Ogólnie myślałem, że wejdą teraz te walka z robotami tam na poziom, nie wiem jak to, poziom trudności, wiecie. Bo ja na trudnym chyba się zatrzymałem, no i trzeba czekać, aż od nowa będą, bo chcę wyżej wchodzić. Walka z robotem, te takim, wiecie, jednym. Ale jeszcze tego trybu nie ma, może później potem będzie. Dobra, ładujemy go. Będziemy mocniejsi. Zostaw save, dobra. Dobra, mamy powera, mamy leczenie. Także wiecie, będzie dobrze. Kolejny. Dobra, pięknie. O nie, strzela z daleka. Teraz tutaj, dobra, ładujcie go. Pięknie. Dobra, mamy ponad dwie minuty. Kolejna, no nie, jeszcze nie, dobra. Fala dwunasta. Dobra, nadchodzi wielki robot teraz. Szykować się. No i tego... O nie, z tej strony myślałem, że z tamtej pójdzie. Nie, dobrze. No nie, z siedem czy nie. O nie, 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 nie. Nie, dobrze. pięćdziesiąt osiem procent. Mamy cztery minuty. Tam chyba nie doszedłem do czterech minut, co nie? Nie wytrzymałem, nie, nie. Zostawcie to. Dobra. Teraz myślę, że chociaż cztery minuty będzie ponad. To już są mocniej czerwoni. Ale mój rekord jest ponad sześć minut. Nie, prawie sześć minut. Tylko nie, chyba Coltem grałem.
Czekajcie, bo mnie trafi i zaraz będzie... Po... Dobra, mamy cztery minuty już. O, ale teraz co dzieje się? A powiedzcie, gdzie jest nasz trzeci? Wyrzuciło go? A nie, on tam jest, Pam, jest, Pam. Jest, jest, tylko ona się tam... No koniec chyba. cztery i pół minuty. Nie, koniec. No zaraz będzie. Wszystkie siły na niego. Ale to nie dam mu rady. Nie ma możliwości. Prawie pięć minut. Myślę, że nie było źle. Ciekawy jaki jest rekord jakiegoś gracza. pięćset dwadzieścia. Nieźle. pięć skrzynek. Dobra, jeszcze sobie to wykorzystamy. dziewiętnaście już skrzynek. Ogólnie zastanawiam się nad tą ofertą, zobaczcie, w sklepie. Chyba sobie ją kupię, o tą. Dlaczego nie ma tutaj? Aha, bo ja przez telefon próbowałem. To chyba jest za trzynaście złotych, trzysta pięćdziesiąt monet, no niedużo. Mamy megaboxa i osiemdziesiąt monet. I to jest super oferta. Nie dość, że nowy zadymiarz. Mamy jeszcze do niego przebranie i sto osiemdziesiąt punktów mocy. Myślę, że jest fajna oferta. Chciałbym mieć B, ale nie wiem, czy ją kupić. No i zastanawiam się, bym kupił sobie trzynaście za trzynaście złotych osiemdziesiąt gemów, miałbym prawie sto... Ile? pięćdziesiąt, sto trzydzieści. Mógłbym kupić, doładować sobie, kupić albo jakieś skiny sto trzydzieści, albo stówę by mi brakowało, albo dwa skiny bym sobie kupił jakieś, albo doładować bym sobie kupił B. Nowy zadymiarz zawsze, tak? Ile ona będzie jeszcze? dwadzieścia trzy godziny. No nie wiem, zobaczę. Tak się zastanawiam, czy kupić to. Dobra, na razie weźmy... Ja wezmę sobie tym razem Colta. No i zagrajmy o te dziesięć, no bo nie da się. Szkoda. Jednego biletu mi zabrakło. No nie. Dobra. Gram ostatnią rundę. No i cztery sobie zostawię. Znaczy, po, no zostawię, po co mi? Po co to wykorzystywać? Pozbieram sobie. Gramy trzecią rundę. Ile było? Prawie pięć minut, tak? Zobaczymy teraz. Mamy o, słaby taki chyba duet. Emza tutaj. Bull jeszcze, jeszcze. Jak podejdą blisko, ale Emza moim zdaniem jest bardzo słabiutka. Cho- oczywiście chodzi na ten tryb, tak? No ale dobra, zawsze coś z żetonów będzie. Lecimy. Na razie <laughs> uciekł. No nie! Czemu oni się...
Siedzimy, pilnujemy, a nie biegamy. Bo tak to zaraz nas nie będzie. Ale fajna jest ta oferta, ta B. I nie jest za dużo, nie jest za tak dużo gemów. dwieście trzydzieści gemów. To nie jest taka droga, powiem. Muszę sobie to przemyśleć. Czy chcę mieć, czy kupić sobie jakieś dwa skiny. Dwa, chodzi oczywiście o przebranie. Do już do tych zadymiarzy, co mam. Albo właśnie B. Nową zadymiarę. Nie wiem, nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, co, co byście wy kupili, jakbyście mieli dwieście trzydzieści gemów. Czy B, czy B, e, no w sumie B i jej przebranie Biedronko, Biedronka. No i punkty mocy, tak? sto osiemdziesiąt. Co byście wybrali? Czy po prostu byście kupili za te gemy jakieś przebrania do zadymiarzy, których już macie? Dajcie znać w komentarzu, no bo nie wiem, właśnie zastanawiam się. Na pewno coś, na pewno coś kupię, ale nie wiem co. Dobra, dwie minuty jakoś idzie lajtowo na razie. Aha. W sumie dobrą technikę Bull przejął, przyjął, bo odciąga go. Ale dobra, nie będę odchodził. O nie, co tu się dzieje? Idą na mnie wszyscy. Dobra, ultem ich załatwimy pięknie. No tutaj mnie ziomek strzela i zaraz padnę. Emza, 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 tamtego. O nie. Nie, nie, zostawcie to. Tamtego. Znów mnie załatwił. No patrzcie. I sto, ten to stoi jak słup. Dobra. <laughs> Nie, no to tu już lipa jest. Tak jak mówię, Emza na tą mapkę bez sensu brać. Chyba że ktoś naprawdę dobrze gra, ale moim zdaniem... No chociaż te trzy minuty. <laughs> dziesięć procent. Ale Bull tam tego... Dobra, nie będę odchodził, bo mamy dziesięć procent tylko. Ale jak teraz polecą czerwoni... Właśnie idą. No nie, koniec. Nie mamy szans. jeden procent. Chociaż jego pokonajmy. Nie.
Ajajaj, mało mu zostało. Dobra, trzy, trzy, trzy. No trudno, ale mamy chociaż te dwie skrzynki. Ile ja mam ogólnie? E, najlepszy czas w walce z robotami. Aha, czyli ponad pięć i pół minuty prawie miałem. A najlepszy... A, wielkiego zadymiarza. A, to parę razy tylko grałem. No i chodzi mi o to, zaliczono najwyższy poziom walki z bossem. Aha, z bossem, nie? Czyli mam trudny. No myślałem, że dzisiaj będzie właśnie ta walka z bossem. To bym sobie poszedł ze dwa poziomy wyżej, myślę. No ale niestety. No dobra. Myślę, że to w tym odcinku będzie na tyle. Zostawcie łapeczkę i subika, jak możecie. No i napiszcie w komentarzu, co byście kupili. E, trzy B za dwieście dwadzieścia dziewięć gemów wraz z przebraniem i punktami mocy. Czy, czy, czy dwa przebrania jakieś, nie wiem, z tych albo z tych. Ogólnie mi się podoba Daryl i Brock, ale Nita też jest spoko. Z tą Nitą, Nita Koala. Colt też jest fajny, ale jakiś taki, no nie wiem, sam <laughs> ciężki wybór. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. No i co, widzimy się w kolejnym. Cześć!